To była fantastyczna przygoda z ekonomią w roli głównej. sześćset pięćdziesiąt uczniów klas czwartych szkół podstawowych z dwudziestu dwóch szkół z terenu miasta Dębicy oraz powiatu dębickiego poznało świat finansów. Zajęcia w ramach projektu edukacyjnego Mały Świat Dużego Pieniądza, realizowanego przez Fundację Śnieżki Twoja Szansa przy współpracy z Fabryką Farb i Lakierów Śnieżka, były pełne pasji i wiedzy. Warsztaty tradycyjnie podsumowała wycieczka do Warszawy. Jedną z grup uczestniczących w projekcie byli uczniowie z Paszczyny i Stasiówki.
Najbardziej mnie zaciekawiło to, że y, mogliśmy dostać takie książki i że mogliśmy się z nich uczyć.
Poznaliśmy, jak tworzą się pieniądze i różnych ciekawych ludzi.
Dużo rzeczy o pieniądzach.
Jak rozpoznać fałszywe pieniądze od prawdziwych?
Na co możemy wydawać pieniądze, różne takie ciekawostki, o których jeszcze nie wiedziałam. W przyszłości mogłabym to opowiadać innym, że właśnie dowiedziałam się takich różnych ciekawych rzeczy, żeby innych to też ciekawiło i ich inspirowało.
W dorosłym życiu, jak będę pracować w banku, rozróżniać te różne banknoty i monety.
Podczas wizyty w stolicy młodzi ekonomiści odwiedzili Centrum Pieniądza przy Narodowym Banku Polskim, Giełdę Papierów Wartościowych, Centrum Nauki Kopernik oraz znajdujący się przy nim Planetarium Niebo Kopernika.
Dzieci mogły nauczyć się i dowiedzieć się takich ważnych kwestii na temat ekonomii, na temat pieniądza, a także dowiedziały się o tym, jak zagadnienia z ekonomii społecznej wpływają na ich codzienne życie.
Celem projektu Mały Świat Dużego Pieniądza jest poszerzenie wiedzy na temat historii, ewolucji i funkcjonowania pieniądza, ukazanie dzieciom pozytywnych efektów współpracy w grupie, zachęcenie do podejmowania aktywności i działania w zakresie planowania, oszczędzania oraz gospodarowania własnym czasem. Uczestnicy projektu zyskali również wiedzę na temat wolontariatu, a także aktywnie zaangażowali się w pomoc potrzebującym, organizując w szkołach zbiórki na ich rzecz. Była to trzecia edycja programu.